Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.
Hej, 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 poniedziałek, a raczej już po poniedziałku. Jest już po 22, także ja za chwileczkę będę zmierzała w stronę łóżka. No i tak nie będę spała, bo ostatnio nie sypiam za dobrze. Dzisiaj w wiadomościach tutaj podali, że w moim postkodzie tutaj, czyli w moim kodzie pocztowym pojawiła się afrykańska odmiana wirusa i że nie powinniśmy wychodzić absolutnie z domu. Chyba że jest to naprawdę, naprawdę bardzo konieczne. Planują zrobić coś takiego jak door-to-door testing, czyli po prostu będą oni chodzić po domach i testować ludzi, żeby ludzie nie wychodzili z domu. A ja, moi drodzy, tak tylko właśnie chciałam się w poniedziałek z wami przywitać. Może uda mi się coś jeszcze jutro nagrać, że będzie taki vlog, wiecie, z kilku dni. Idę się myć. Co? Do jutra pewnie. Dzień dobry, dzień dobry. Odezwałam się późno w nocy, odezwę się wcześniej we wtorek. Wtorek rano, godzina za 10 szósta. Jola idzie do pracy. Oczywiście z kodu pocztowego, gdzie nie powinna iść. No i co? Zostaje po prostu odesłana do domu. Także muszę jechać do domu i follow i śledzić tak zwane wytyczne rządu, czyli przede wszystkim nie wychodzić z domu! No, ale nieważne. Powiem wam, masakra, masakra. Po prostu jestem zdegustowana, ale w sumie dobrze, bo spałam 2 godziny. No po prostu no nie mogę spać. No, najzwyklej w świecie po prostu nie mogę spać. No ale nic. Jadę. Pogoda dobra na sen, pada. Zimno jak w dupie. Szkoda tylko, że oczy malowałam. A tak właśnie myślałam, może nie nałożę dzisiaj tuszu, bo to tusz mnie najbardziej boli. Może nie nałożę tuszu, bo zaraz prawdopodobnie będę wracała do domu, bo wiedziałam, że tak to się skończy. Witajcie raz jeszcze, moi drodzy. Już jest moja godzina, moi drodzy, godzina 14, a ja się biorę za rozpakowywanie mojego Thermomixa Friend. I, moi drodzy, będę robiła live. Powiem wam, że serce mi bije, bo ja nigdy live'ów nie robię. Zrobiłam chyba 2 live'y na Instagramie z Radosławem, jeden z Hiszpanii, jeden z ogrodu, tak? Chyba tak. Albo 3. I nigdy więcej nie było, także za chwilę będzie live z gotowaniem, z Thermomix Friendem, zarówno na mojej stronie facebookowej, Thermomixowej. Tutaj macie napis, jak ta strona się nazywa, oraz na Instagramie. Tak więc proszę, jest mój przyjaciel. Pierwszy raz go teraz rozpakowuję. Mamy tutaj oczywiście książeczkę. Tutaj mamy instrukcję obsługi. Do tego oczywiście przychodzi dodatkowa misa, już rozpakowana, bo już była nieraz w użytku. I moi drodzy, jest baza Thermomix Friend. To, moi drodzy, jest nic innego jak po prostu <laughs> przyjaciel Thermomixa. Przyjaciel Thermomixa, czyli po prostu taka, można to nazwać, dodatkowa stacja dokująca Gdzie po prostu możemy wykonywać różne czynności, uwalniając tym samym nasz główny Thermomix. Czyli na przykład, jeśli robię Radosławowi curry mięsne i chciałabym sobie w międzyczasie robić swój jakiś tam inny obiad, no bo u nas akurat jest tak, a nie inaczej, no to tutaj przygotowuję większość, a później gotuję. Czas gotowania po prostu będzie na tym Thermomixie i ja tutaj wtedy mogę sobie zacząć robić gotowe danie. Sam Friend, nie kupicie jak na razie samego Frienda. Teraz w lutym mamy ofertę na niego. Można kupić zarówno Thermomix Friend z Michą i z Thermomixem za 1499 funtów, czyli wychodzi to wtedy 350 funtów, oszczędzając Wam funtów 180. Zaraz coś powie, że reklama. No tak, reklama, no zajmuję się tym, także oczywiście, że reklamuję, a że mam tutaj Was tak dużo, no to korzystam i mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Także zaraz wszystko będę podłączała i tak, i będę się uczyła Thermomix Frienda razem z Wami na live'ie, także może być ciekawie. No, moi drodzy, ja już po live'ie, powiem Wam, że tak się stresowałam, naprawdę się normalnie stresowałam, ale później już mi przeszło, później już się wciągnęłam w gotowanie. Trochę Was było, znaczy no nie dużo tam było, po 20 osób, ale wiecie, dla mnie to jest dużo jak na taki live niezapowiedziany, tak naprawdę w środku dnia i jeszcze o gotowaniu, także spoko, nie wiem, czy ktoś z Was był, czy nie, ale dziękuję bardzo. Tak, danie już praktycznie zjedzone, nałożyłam sobie, ale no nie, za dużo sobie nałożyłam, rybka, dobra. Ja chyba Wam tego live'a puszczę na YouTubie, tak czy inaczej. U Was, jak wiem, jest śnieg, bo mi na live dosyć często pisaliście, że jest śnieg i to zwłaszcza osoby, które mnie oglądają. A u nas, moi drodzy, już Wam pokażę, co jest. Nie wiem, czy widać. Leje, leje jak zebra. Tak, myszko moja? Leje jak zebra. Parówko! Parówko! <laughs> Mam najwspanialszego psa na świecie. Naprawdę, jest taka kochana. Ale powiem Wam szczerze, że już nie biorę jej znowu do siebie na sofę, bo po prostu nie mogę sobie na to pozwolić. Aj, widzicie, jedna z Was do mnie pisała na temat alergii, widzicie, muszę to znaleźć, ale chyba też mnie oglądasz. Co zrobić, bo u dziecka wyszła alergia na psa i sobie nie wyobraża oddawania psa. Tak naprawdę, no to chyba moim zdaniem oddanie psa to nie jest rozwiązanie. Wiesz, no jak najbardziej jak na razie ukrócić kontakt po prostu. Znaczy kontakt, wiecie, może być taki kontakt, że sobie tam pies stoi, a ja tu może też pogłaskać, przynajmniej ja tak zawsze robiłam, ja całe życie miałam i moi rodzice też mieli powiedzieli, że u nas też nie powinno być psów w domu, ani kotów, bo mój brat jest uczulony, był uczulony. Ale zawsze zwierzęta były, bo rodzice postanowili, że absolutnie nie zrobią nam takiej krzywdy i mi się wydaje, że to jest największa krzywda, jaka może być. No po prostu trzeba częściej sprzątać.
Wiecie, częściej sprzątać, kupić może coś takiego właśnie jak my mamy na górze Philipsa, który też te alergeny takie zabija. No i no nie robić czegoś takiego jak ja często robię z psem, że po prostu się tulę buzią, no bo później za to płacę, no ale no nie wyobrażam sobie, ja powiem, że ja wolę mieć czasami zjebaną skórę, że tak brzydko powiem, niż nie mieć psa w domu. Wiem, że też są już chyba jakieś odczulacze, chyba są jakieś terapie odczulające, nie wiem, musiałaby się dowiedzieć u lekarza. Ja bym proponowała, bo no naprawdę, zwłaszcza dla dzieci życie bez zwierząt mi się wydaje, że no nie wiem, ja przynajmniej bym chciała, że gdybym miała dzieci, żeby jakieś zwierzęta były w domu, jak najbardziej bym chciała, bo to też uczy, wiecie, takiej miłości do zwierząt i wydaje mi się, że to jest bardzo, bardzo ważne, no ale trzymam kciuki, mam nadzieję, że jakoś to rozwiążesz. Tak jak mówię, no u mnie psy nie zostały oddane, po prostu było częściej sprzątane i ja tak samo robię z Lunką, częściej po prostu sprzątam. Nie zawsze, nie zawsze, czasami wiecie, się wszędzie fruwa, no ale no tak to już jest, no co. No tak to już jest, ale przynajmniej mam wspaniałego psa w domu, a miałam nawet dwa. Jakiś taki mam dobry humor. Chciałam Wam pokazać małe mini zakupy. Ogólnie to jeszcze czekam na jedną rzecz z Zenelma, mówiłam Wam o tym. A teraz chciałabym Wam pokazać coś, co kupiłam na przecenach. Klapki kosztowały 4,20 zamiast chyba 8 funtów. Tak mi się spodobały, że musiałam mieć. Co prawda był tylko jeden większy rozmiar, ale nic to wzięłam. Przeżyję, kapcie mogą być za duże. I są to podobne kapcie do tych, co teraz mam te na stopach takie, o 6 funtów normalnie, a kosztowały 4,30. Także takie tęczowe są prześwietne, co myślicie? No są takie cudne. Myślę, że kapci nigdy w domu za wiele, także spoko, przydadzą się. Fajne, mięciutkie, puchate, bardzo modne. Jeżeli można powiedzieć, że kapcie są modne teraz, te takie zakładane. Super, rewelacja. I jeszcze z Zenelma czekam na lustro. I moi drodzy, kolejna rzecz to jest dyfuzor taki. Wzięłam sobie dyfuzor o zapachu Cozy Cashmere. Co ty robisz, piesku? Lunka, chodź tutaj. Lunia! Co ty robisz? Co ty robisz? Takie dziwne hałasy tam są. Wszystko jest dobrze? Jakie ty masz zimne uszka? Zimne uszka piesek ma. Jest to ta sama seria, co te świeczki, które wzięłam, takie sztuczne, które mają po prostu sztuczny płomień. Jest tego aż 200 ml. Zapach wąchałam, ale bardzo spodobało mi się opakowanie. Koszt tego to 10 funtów. Oczywiście patyczeczki. Jolusia, wszystko z drobniusia. <laughs> I opakowanie, naprawdę ładne to opakowanie, widzicie? Jest takie minimalistyczne. Biała, mleczna butelka. I zobaczcie tylko kawałek tutaj takiego jakby płótna.
Boże, Google mi się w telewizorze, nie Google, Alexa mi się w telewizorze włącza, jak mówię, czemu? Przecież nie powiedziałam Alexa, że mi się włącza. No mniejsza z tym, także tak widzicie, to jakby taki kawałek płótna, tylko napisane Cozy, Cozy Cashmere. O, super zapach! Wiecie, tak nosem też za bardzo nie mogę podchodzić, ale ładny zapach. Tak, będzie stało na górze, koło łazienki. Tak więc, moi drodzy, pokażę Wam od razu lusha. Tutaj jest lush, tylko otworzyłam tutaj po prostu papier, żebym się nie siłowała. Także otwieram zapach, jak zwykle jest przepiękny. No i już widzę dwa produkty na wierzchu. Już z subskrypcji zrezygnowałam, ale powiem Wam, że po mojej ostatniej niedzielnej kąpieli nie wiem, czy jej znowu nie odnowię, no ale jeszcze mam troszeczkę rzeczy, jeszcze mi się chyba zostało z 5 kul, jeszcze mam inne jakieś sole, pierdoły z innych jakichś okazji, także pierw wykorzystam tamto, a później ewentualnie znowu się zapiszę, ale ostatnia kąpiel z użyciem lusha i kuli, po prostu coś świetnego, także dobra, lecimy. Pierwszy produkt to przypuszczam jest żel pod prysznic Wash That Man Right Out of My Hair. Czyli to jest do włosów? Nie, to jest żel pod prysznic, ale dziwnie się nazywa. Wymyję tego mężczyznę z moich włosów, czyli no po prostu chyba dla kogoś, kto ma serce złamane. Wiecie, jak to się zawsze mówiło, że jak to się mówiło, że jak kobieta ma jakiś zawód miłosny, to przeważnie zmienia fryzurę. Nie wiem, nie mogę powiedzieć, bo nigdy nie miałam zawodu miłosnego. Niestety to ja przeważnie ból zadawałam, taką byłam niedobrą jędzą, ale tak to wygląda. Żel pod prysznic. Duże opakowanie i tak jak widzicie, to jest Kitchen Exclusive, czyli tego żelu po prostu nie dostaniecie w sklepie. Fajnie pachnie. Nie wiem czym, nie potrafię powiedzieć, czym to pachnie. Później, moi kochani, mamy coś w takim opakowaniu. Te opakowania nawet z tych pudełek później można w Lushu wymieniać na darmowe maseczki. Produkt zrobiony przez Petera 18 stycznia, Lime Bounty. I to jest, moi drodzy, body butter. Włóż limonkę do kokosa. Patrzcie, jak to wygląda. O Jezus, no aż mi ślinka cieknie, jakby to było do zjedzenia. Patrzcie, widzicie, to są kawałki. Czy to jest kokos na wierzchu? No nie wiem, co to jest, ale no to się normalnie rozpuszcza, czyli to jest chyba masło kokosowe. I jest to napisane, żeby używać jego na miejsca, które mają taką słabszą cyrkulację, czyli uda, biodra i tutaj na ramionach. Już coraz bardziej kokos się wydobywa, także spoko. U, widzę jakąś kulę. O Jezu, jaka ładna. O Jezu, ona jest pęknięta? Nie, cała. <laughs> Powiecie, że głupia jestem. Ale sami zobaczcie, jaka piękna.
Patrzcie na te detale. Ja wiem, że to tylko tak naprawdę jest kula do kąpieli, zaraz jej nie będzie, no ale prześwietna. Super, jeszcze powinniśmy mieć dwa produkty, a wygląda, jakby nie było nic. Oczywiście pełno chrupek styropianowych rozpuszczalnych w wodzie. Ojej, jest druga kula. O Boże, jaka świetna. To już chyba jest wydanie walentynkowe, jak się nie mylę. I to, moi drodzy, jest Frog Prince, czyli wegańska kula książę żaba. <laughs> Pocałuj księcia. Jak to było? Musisz pocałować nie jedną żabę, żeby swojego księcia znaleźć, tak? Ja akurat miałam to szczęście, że mój księciu szybko mnie znalazł. Znaczy szybko, no nie tak szybko, no ale wreszcie znalazł. Świetna. Także to jest czwarty produkt. I moi kochani, piąty produkt, którego tutaj w ogóle nie widać. Już zobaczyłam, co to jest. O Jezu, jakie maleństwo! No nie przesadzili za bardzo, no nie przesadzajmy. To jest, moi kochani, Two Hearts Beating as One, czyli dwa serca biją jako jedno. I to, moi drodzy, są perfumy. To są perfumy w kremie. O wow. Jezus. Zobaczcie, to są takie perfumy w kremie. Na razie nie będę ciapała, no bo no i tak już jest wieczór, także nie będę się ciapała, ale to jest zapach. O, tu mam jeszcze jakąś ulotkę. To jest zapach. Czuję na pewno coś morskiego. To jest taki albo arbuz. No tutaj tak naprawdę nic nie jest napisane. Wiecie, jak jest Davidoff dla kobiet lub Davidoff dla mężczyzn? To jest właśnie bardzo podobny do tego zapach. Taki właśnie wodny, że on... To nie potrafię, absolutnie nie potrafię opisywać zapachów. To by mi się przydała Marzenka z bloga Turkusowa. Powiem Wam, że to jest taki zapach, który we mnie za każdym razem jak taki zapach poczuję, zwłaszcza u mężczyzn, o ogórkowy, taki świeży, taki jakby ogórkowy, że mi aż tutaj w środku tak aż mi w środku tak ściska. Przepiękny. Takie mini zakupki, no prześwietne są, prześwietne, tak jak mówię, już troszeczkę żałuję, że zrezygnowałam z subskrypcji, ale za każdym razem mogę do tej subskrypcji powrócić. Wielka przyjemność otwierać zawartość takiego boksa. Dobra, co? Kończę te wywody zakupowe. Właśnie sobie, moi drodzy, zasiadam tutaj do YouTube'a na chwilę i pojawił mi się w rekomendowanych filmach nasz film i to jest film pod tytułem Wspieramy się, musimy porządnie odpocząć i to jest film z roku 2018. To jest film zaraz chyba, w sumie nie kojarzę, bo nie wiem jaki miesiąc, tutaj weszłam i nie widzę, ale chyba zaraz jakiś czas po tym, jak po raz kolejny mieliśmy in vitro, oczywiście nieudane, i obejrzałam sobie i się strasznie wzruszyłam. O, mój kochany małżonek, wspaniały.
No, już mam łzy w oczach. No i jeszcze taka smutna wiadomość dzisiaj. Sir Tom Moore zmarł. Nie wiem, czy kojarzycie, na pewno kojarzycie tego pana Toma, który dostał tytuł Sir za to, że na swoje setne urodziny po prostu powiedział, że sobie przejdzie 100, że 100 razy swój ogród przejdzie, no i przeszedł dużo więcej, uzbierał przy tym mnóstwo, mnóstwo pieniędzy na NHS, podczas gdy się walka z COVID-em zaczęła. Także dzisiaj zmarł, niestety też zachorował na COVID, no a chyba zmarł na zapalenie płuc, bo wiem, że o to była walka, także no smutna sytuacja. A nasza psita dzisiaj naburmuszona jest? Czy zmęczona? Czy pogoda męczy? Pogoda męczy, tak? Bo deszczyk pada cały czas, tak? Psito! Psito moja ogonkowa! Pani kocha swoją psitę, no! Kocha pani! Ogólnie jak dzisiaj tutaj dla Was gotowałam, to miałam tutaj tego mojego hiacynta. Zobaczcie, jak się pięknie rozrósł. Nie jest on może co prawda taki mocno zbity jak te wszystkie hiacynty, co się kupuje lub widzi w ogrodach, ale jest piękny, pięknie wyrósł, ślicznie pachnie, wszystkie trzy rozkwitły, także jak niedługo mi się schowa, a pewnie już się to stanie niedługo, bo jeszcze dzisiaj rano, jak robiłam zdjęcie o 6, to chyba tego jednego tutaj nie było. A no jak niedługo mi zacznie przekwitać, no to oczywiście pójdzie do ziemi w ogrodzie. No, moi drodzy, powiem Wam, że... A ta już tam wstaje, już, już wstaje. Gdzie ty idziesz już? Ja się do kamery odzywam. <laughs> Powiem Wam, że świetny zapach. Już tu stoi jakieś, nie wiem, pół godzinki, to otworzyłam temu, włożyłam pateczki i stoją mi tutaj te pateczki i zapach już jest dość intensywny.
Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.